Siemanko, z tej strony Typek, a to jest druga część moich wrażeń na temat gry Star Wars Battlefront, najnowszej z serii Star Warsów. Miałem dzisiaj mówić o tych wszystkich trybach multiplayerowych, ponieważ ostatnio mówiłem o singleplayerowym survival. Dzisiaj miałem mówić o tych multiplayerowych, ale ze względu na to, że tutaj spora, spora ilość hejta poleciała na właśnie ten tryb, który teraz gram, czyli Walker Assault. Także postanowiłem tutaj się przyjrzeć, o co chodzi, w czym jest problem. I zrobimy to tak w dwóch częściach. Najpierw powiem, z czym się zgadzam w tym hejcie, później postaram się wyjaśnić, z czym się nie zgadzam i mam nadzieję, że wyjaśnię nieco, skąd się te problemy biorą. Także zapraszam. Okej, co tu jest największym problemem? Największy problem z tego, co widziałem, jest ze spawnami rebeliantów, ponieważ rebelianci często rodzą się za blisko akcji albo za daleko akcji. No, dla początkujących graczy na pewno jest to dosyć irytujące. Ja osobiście, jak zaczynałem pierwszego dnia bety grać, to ginąłem z prędkością światła. Po prostu raz mnie rozstrzelali jak na strzelnicy, drugi raz mnie nalot wysadził zaraz po urodzeniu, za trzecim razem jakiś ogromny mech mnie wdeptał w ziemię, no i praktycznie zanim się zdążyłem zorientować, gdzie ja jestem, gdzie mam biec, w co strzelać, co w ogóle się dzieje naokoło mnie, no to praktycznie już byłem martwy. Także to na pewno tych początkujących graczy irytuje. No, znaczy nie początkujących, generalnie wszystkich. No, nie ma różnicy, czy ktoś jest początkujący, czy nie. No, takie sytuacje są wnerwiające, to się zgodzę. Następna sprawa to ograniczony dostęp rebeliantów do tej broni ciężkiej, czyli tych wieżyczek, które tutaj widać, jakichś działek stacjonarnych, czyli wszystkiego, co jest w stanie zrobić jakiś konkretny damage tym mechom, które są głównym obiektywem w tej misji. Tym bardziej, że to jest właśnie kolejny problem, moim zdaniem ten czas, kiedy one mają ściągniętą tą barierę ochronną, kiedy można im ten damage zrobić jakikolwiek, ten czas jest za krótki, to jest chyba minuta, może półtorej. A ponieważ te spawny czasami właśnie, tutaj teraz mówię o tym, że są czasami za daleko, Po prostu nie zdążycie dobiec do tego działka, czy do jakiejś takiej właśnie cięższej broni, żeby ten damage zrobić na czas. Ta minuta to jest niewystarczającą. Czasami tutaj trzeba przebiec, popatrzcie, tam z prawej strony teraz widać, tam się rodzą rebelianci. Oni, żeby dobiec do pierwszego działka, muszą tutaj cały ten otwarty teren przebiec. W momencie, kiedy tutaj idą te mechy, w momencie, kiedy tutaj ten AT-ST krąży, jeszcze piechota strzela, to jest praktycznie nie do zrobienia. Wy, żeby dojść z tego respa tutaj do tych wieżyczek, musicie przejść przez praktycznie no, pole śmierci. Tam po prostu jest niemożliwe dobiec. Z 10 typa, który tam biegną, dobiegnie może dwóch, trzech. Także z tymi spawnami jest troszkę, trzeba będzie poprzestawiać. Ja mam nadzieję, że w pełnej wersji to będzie zmienione, że na pewno jakoś się tam zmodyfikują. I to są w sumie największe problemy, czyli te spawny, brak dostępu do tej ciężkiej broni ze strony rebelii i za krótki czas na zadanie obrażeń tym mechom. To się wszystko wiąże z tymi spawnami, chyba tak mi się wydaje. Także to jest to, z czym się zgadzam odnośnie hejta, a za chwilę powiem wam, z czym się nie zgadzam. Okej, pora na to, z czym się nie zgadzam odnośnie hejta. Nie zgadzam się ogólnie z opinią, że ten tryb jest niegrywalny, że nie da się go przejść, że rebelianci mają od samego początku przerąbane i po prostu i nie ma to wszystko sensu. Z tym się nie zgodzę, bo owszem, jest trudno, zgadzam się, że rebelianci mają ciężką sytuację od samego początku, ale właśnie to mi się paradoksalnie podoba w tym trybie. Rzadko kiedy w takich grach właśnie, strzelankach online'owych mamy tak zróżnicowane strony. Zazwyczaj mają one równe szanse, zazwyczaj jest to wszystko zbalansowane, wszystko jest ładnie, pięknie, równo i tak dalej. Tutaj mi się właśnie podoba to, że ta jedna strona, po tej jednej stronie czuć taką atmosferę desperacji, takiej bezsilności, że naprawdę no macie przerąbane, musicie robić wszystko, żeby wygrać i jest to ciężkie, ale jednocześnie jeśli uda wam się wygrać, a jest to możliwe do zrobienia, macie ogromną satysfakcję z tego i nie pamiętam już kiedy jakaś gra dawała mi taką satysfakcję I to mi się właśnie bardzo tutaj podoba. Poza tym pamiętajcie, że to są Star Warsy. Star Warsy to już jest po prostu kultowa historia, to jest stąd się wzięło masę jakichś cytatów, te wszystkie mechy już są po prostu, ktokolwiek zobaczy takiego mecha, tego czteronożnego, od razu wie, że to są Star Warsy. Ta gra po prostu trzeba ją oceniać nieco inaczej niż zwykłe strzelanki. Tutaj trzeba jeszcze ocenić klimat, a klimatu w tej grze nie brakuje. Naprawdę, jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, jest na najwyższym poziomie. Po prostu to wszystko cały czas kojarzy mi się z tymi pierwszymi częściami Gwiezdnych Wojen, z tymi kultowymi trzecią, czwartą, piątą częścią. Naprawdę jest to bardzo fajnie zrobione, jest klimat. I ty kurczę, ale mi z kolby przywalił. I nawet kiedy czuję, że dostajemy mocne baty właśnie po stronie tej rebelii, dalej fajnie mi się w to gra, dalej się fajnie bawię, dalej mam ochotę zagrać następną misję, a chyba właśnie o to chodzi w grach, żeby dobrze się bawić, tak? Więc jeśli chodzi o tą zabawę, to myślę, że tutaj ten warunek jest spełniony i to naprawdę na wysokim poziomie. Poza tym pamiętajcie, że ta gra pojawiła się 4 dni temu, znaczy została udostępniona 4 dni temu. Jest to nadal beta, w której nie są dostępne jeszcze tutoriale, które mam nadzieję, że w pełnej wersji będą tłumaczyć, jak działają poszczególne tryby, co trzeba w nich zrobić, co jest głównym punktem. Tutaj właśnie spora ilość graczy, którzy wchodzą do gry, po prostu nie ma pojęcia, co trzeba robić. Sam się tak czułem, po prostu nie wiedziałem, gdzie ja mam biec, co robić. Także dopóki tych tutoriali nie będzie, które wytłumaczą, albo nawet bez tych tutoriali, dopóki ludzie po prostu nie pograją trochę tych trybów i nie ogarną po prostu, co trzeba w nich robić, na czym one polegają, no to niestety będzie ten hejt leciał. Ludzie będą się irytować, bo nie będą wiedzieli, o co chodzi. Ale wydaje mi się, że w porównaniu do pierwszego dnia tej bety, dzisiaj już jest czwarty dzień, jest spora różnica. Naprawdę częściej widzę, że te mechy udaje się rozwalić, częściej rebeliantom udaje się wygrać.
Ludzie zaczynają to ogarniać, wiedzą, zaczynają wiedzieć, o co chodzi, także to się zmienia i po prostu wydaje mi się, że ten cały hejt, który leci, to jest głównie po prostu od nowych graczy, którzy naprawdę są poirytowani tym, że nie mają żadnej podpowiedzi, co mają robić i po prostu wychodzą i giną, wychodzą i giną. No, trudno, no mnie też to denerwowało na początku, ale mówię, widzę, że jest spora różnica w porównaniu z tym pierwszym dniem do dzisiejszego już czwartego dnia bety. I dlatego myślę, że ten tryb wcale nie jest taki zły, jak tam ludzie piszą. Wymaga oczywiście drobnych poprawek, to jest to, o czym wam mówiłem wcześniej, te spawny, ten dostęp do broni i tak dalej, ale nie jest to tragiczne, jest fajne, daje naprawdę sporo zabawy, jest super klimat, jest klimat Star Warsów, czuć te Star Warsy po prostu, te wszystkie efekty audiowizualne, to mi się chyba nigdy nie znudzi. Sorry, że się powtarzam, ale strasznie mi się to wszystko tutaj podoba, jak to wygląda. Także gra dała mi mnóstwo zabawy, nadal daje, żałuję, że się beta kończy i że będę musiał czekać te parę tygodni, aż uruchomią pełną wersję, bo już sobie zamówiłem pełną. Mam nadzieję, że wam również ta gra da sporo zabawy, a być może kiedyś się spotkamy na polu walki, więc niech moc będzie z wami i do usłyszenia w następnym odcinku.